Hello.
Szczęść Boże, witajcie kochani. Znajdujemy się w Portugalii, w Lizbonie, na placu Edwarda VII, króla portugalskiego. Na placu wyjątkowym, dlatego że tutaj właśnie w 1982 roku Jan Paweł II spotkał się z młodymi ludźmi. Zobaczył tłumy zasłuchanych ludzi, którzy potrzebują słowa dobrego, słowa pełnego nadziei. To spotkanie otworzyło go też na tę ideę, aby zrobić kolejne spotkania właśnie z młodymi z całego świata. Jest ze mną Filomena, która wtedy była na tym spotkaniu.
Hello everybody, I am Filomena. In this place, in 1982, I met Jean-Paul II. And it was very nice because he had opportunity to talk to all the young Portuguese people. And he told us, you have to stay with the Christ. The Christ, you have to offer your life to the Christ's hands. And the Christ never let you down. So I invite you to come to Portugal to participate in the Jornadas Mundiais da Juventude in Portugal.
Jak pamiętacie, potem przyszedł rok 1983 i 1950 rocznica od zmartwychwstania Chrystusa. Rok święty w Rzymie i pamiętne spotkanie z młodymi, Niedziela Palmowa w 1983 roku, gdzie miał miejsce kolejny krok do tego, aby papież zapraszał młodych z całego świata na spotkania.
And Portugal is waiting for you.
Foi Maria quem primeiro acolheu a grande surpresa da vida sem fim.